Powiedziałeś nie i 30 sekund później zalewa cię fala. Może przesadziłem. Jestem niemiły? Co oni o mnie pomyślą? Zostań do końca, bo dam ci 3 techniki, które w 3 minuty zdejmą z ciebie poczucie winy po tym, jak odmówiłeś. I dodam jedno zdanie, które wycisza spiralę myśli. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał, bo dzięki niemu regularnie zaczniesz ćwiczyć stawianie granic w codziennych sytuacjach. Co tydzień dostaniesz konkretne techniki do ćwiczenia asertywności. Małe kroki sprawią, że nawyk wejdzie w krew i stawianie granic stanie się dla ciebie proste. Nie stanie się to nagle, ale jak każdy dobry nawyk wymaga czasu. Poczucie winy po nie to nie dowód, że zrobiłeś coś złego. To nawyk. Mózg nagradzał cię za zadowalanie innych, więc teraz protestuje. Nasz plan jest prosty. Zatrzymać spiralę, ułożyć narrację na nowo i wzmocnić konsekwencje, żeby kolejne nie było lżejsze. Technika pierwsza, 90 sekund dla ciała, to inaczej technika uziemienia. Emocja to chemia, która opada w ciągu 90 sekund, jeśli jej nie dokarmiasz myślami. Fala uczucia naturalnie opadłaby w ciągu 90 sekund, ale my ją podbijamy kolejnymi myślami. Oto jak karmimy emocje. Katastrofizacja. Co jeśli? Co jeśli już mnie nie polubią? A jeśli szef się mści? Generujesz zagrożenia bez danych. Czytanie w myślach, na pewno myślą, że jestem niemiły. Traktujesz domysł jak fakt. Powinienem, muszę. Powinienem był pomóc. Muszę zawsze być dostępny. Wymagasz od siebie standardu, który może być nierealny, trudny do spełnienia lub nadwyrężający inne twoje potrzeby. Nie możesz być dla każdego i zawsze dostępny. Przeżuwanie, ruminacja. Wielokrotne odtwarzanie sceny i wypowiedzi w głowie jak na pętli. Etykietowanie siebie. Jestem egoistą. To jest atak na siebie samego, zamiast oceny zachowania. Utożsamiasz się z tym, a prawda jest taka, że skoro masz taką refleksję, to już świadczy, że wcale nie jesteś egoistą. Czarna-biała ocena albo pomagam, albo jestem zły. Nie dajesz sobie odcieni i alternatyw, przez co zamykasz siebie w schemacie. Co się wtedy dzieje w ciele? Każda taka myśl to mikroalarm. Przyspiesza tętno, spłyca oddech. Mózg wypluwa kolejną myśl i koło się nakręca. Myśl, objaw, kolejna myśl.
Przestań dokarmiać swoje myśli. Zrobisz to, nazywając zjawisko. Zamiast na pewno mnie odrzucą, powiedz sobie, pojawia się myśl o odrzuceniu. To powoduje dystans. Oddzielasz myśl od faktu. Po pierwsze, reguła STOM. Stop, oddech 4-6 sekund. Powrót. Zauważasz karmiącą myśl. Mówisz w myślach stop. Wyjdź ze swojej myśli, a skup uwagę na stopach, oddechu, dźwiękach, które ciebie otaczają. Tych kilka sekund pozwoli ci oderwać się myślami od myśli, co do których zaczynasz się wkręcać. Po drugie, zamień pytanie, co jeśli, na co wiem, co wiem na pewno teraz. Odmówiłem, zaproponowałem alternatywę, nie zgodziłem się. Wszystko inne to tylko twoje domysły generowane przez myśli. Po czwarte, dokonaj przekadrowania powinienem. Wolałbym pomóc, ale dziś chronię sen, terminy. Stawiasz wartość zamiast przymusu. To inaczej brzmi niż nie pomogłem, bo jestem zły. Po piąte, limit na ruminację. Daj sobie 2 minuty okna zmartwień wieczorem. W ciągu dnia notuj, nie analizuj. Oto scenka z przykładem karmienia negatywnych myśli zauważysz, gdy powiesz sobie: o matko, obrażą się, stracę relację, jestem okropny. Przerwij to. Powiedz sobie stop. Pojawia się myśl o odrzuceniu. W tej sytuacji zrób oddech przez kilka sekund. Postaw sobie pytanie. Co wiem? Wiem to, że odmówiłem. Zaproponowałem inne rozwiązanie. Uświadom sobie nową sytuację. To fala emocjonalna, która zalewa cię. To minie. Nie musisz wykasować emocji, zaprzeczać im. Wystarczy odłączyć jej zasilanie. Rozpoznaj karmiące myśli. Nazwij. Wróć do ciała. Wybierz jedno zdanie kotwiczące. Po chwili fala opadnie. Technika druga. Test 3 pytań. Weź teraz kartkę albo notatkę w telefonie. Napisz 3 krótkie linie i odpowiedz jednym zdaniem na każdą. Pierwsza linia. Fakt. Co dokładnie się wydarzyło? Bez ocen i interpretacji. Na przykład: odmówiłem przyjęcia zadania dziś wieczorem. Druga linia. Wartość. Jaką ważną rzecz ochroniłeś u siebie? Powiedz wprost. Ochroniłem sen i przygotowanie do jutrzejszej prezentacji. Trzecia linia. Alternatywa. Co zaproponowałeś zamiast? Na przykład: zaproponowałem pomoc jutro o 10 przez 30 minut. Spójrz na te 3 zdania. Jeśli masz 2 z 3, to była dojrzała odmowa, nie egoizm. Zatrzymałeś się na faktach. Zauważyłeś, co jest dla ciebie ważne i zostawiłeś drzwi uchylone na inną formę pomocy.
To jest odpowiedzialność, nie ucieczka. Ten test zajmuje minutę, a ściąga z głowy połowę wątpliwości. Technika trzecia. Zmień winę w wdzięczność. Wina próbuje ci powiedzieć, kogoś zawiodłeś. Zatrzymaj ją pytaniem, co ochroniłem dzięki tej odmowie? Weź tę samą kartkę i wypisz 3 konkretne korzyści. Krótko i rzeczowo. Na przykład, dzięki temu dziś zasnę spokojnie. Jutro będę w lepszej formie dla zespołu. Zrobię tę rzecz porządnie, bez pośpiechu. Zauważ, że każde z tych zdań buduje, a nie oskarża. Na końcu dopisz jedno zdanie podsumowania. Dziś byłem dla siebie odpowiedzialny. Przeczytaj to na głos. Pozwól, żeby to zdanie wybrzmiało w ciele. To jest moment, w którym tor myślenia zmienia się z jestem zły na podjąłem dobrą decyzję. Masz powód do wdzięczności, a nie do biczowania się. I dokładnie o to chodzi w nauce granic. O jasność, szacunek i spokój po swojej stronie. Dostrzegasz już, jak podane przez mnie przykłady ugruntowują w tobie poczucie, że jesteś w stanie otwarcie i pewnie stawiać granice. Do osiągnięcia rezultatów najważniejsze jest regularne powtarzanie, dlatego daj suba, kliknij dzwoneczek, bo co tydzień daję nowe przykłady, dzięki którym wytrenujesz nawyk stawiania granic. A już niebawem pojawi się e-book, który jeszcze bardziej poszerzy twoją percepcję i świadomość.